Jestem w Będzinie, na ulicy Zagórskiej. Jadę od Sosnowca, od Środuli w kierunku centrum Będzina. Teraz jestem na odcinku Zagórskiej, który już przed wieloma, wieloma, paroma miesiącami remont jest skończony. Natomiast przede mną odcinek, który, który no właśnie od paru tygodni tak naprawdę mamy już tutaj położony asfalt, a ciągle jeszcze obowiązuje tutaj ruch wahadłowy. No okej, z tego co widzę, są tam pas w kierunku Sosnowca jest wyłączony na tą chwilę z obsługi. Ostatnim razem, gdy tędy przejeżdżałem, były prowadzone jakieś prace, jeżeli chodzi o, o pracę przy drodze. Tam chyba chodnik, czy też droga dla rowerów były, były robione właśnie w kierunku Sosnowca. Tak więc no okej. Natomiast wydaje mi się, że to wszystko trwa bardzo, ale to bardzo długo. Spodziewałem się, że wraz z nowym miesiącem, że już tutaj będzie, będzie możliwy normalny przejazd, przejazd dwoma, dwoma pasami, że już bez jakiegokolwiek problemu będziemy mogli ten odcinek pokonać. Okazuje się, że się myliłem. Generalnie też ciekawi mnie budowa tego, tego chodnika, tego ciągu pieszo-rowerowego, czy też drogi dla rowerów, bo pieron wie, co to jest. Bo tutaj na tym odcinku, który już przed paroma miesiącami został oddany, tutaj przy pasie w kierunku Sosnowca nie ma nic. Jest po prostu szutrowa jakaś, jakaś nawierzchnia obok, która no jest tak naprawdę niczym. Więc dlaczego akurat taki odcinek sobie wymyślono, że tam będziemy tworzyli właśnie coś, Bo gdyby na całym odcinku coś takiego powstawało, no to okej. Chyba że tutaj znowu chcą zamknąć, będą chcieli zamknąć ten odcinek, który już oddano, po to, żeby dalej robić coś przy drodze. Powiem szczerze, jeżeli chodzi o te absurdalne remonty w Będzinie, które kompletnie nie mają ładu, składu i nie wiadomo co, kiedy, gdzie się dzieje, to wcale bym się nie zdziwił, jakby tak było, że za jakiś czas sobie przypomną, że na tym oddanym już odcinku nie zbudowano, strzelam, drogi dla rowerów i znowu będzie, będzie kolejny, kolejny raz wahadło. Także tutaj, tutaj w zasadzie wszystko jest możliwe. Bardzo też długie cykle świateł. Już tak naprawdę dobre, dobre trzy minuty tutaj stoimy. Cztery minuty. No, takie sekundniki to jest kurde bajka na takich wahadłach. Niech kto mówi co chce.
A, jest tutaj ten sekundnik.
Wreszcie. No właśnie, no i co to, to tutaj robią? Aha, tu jeszcze nie ma ostatniej warstwy asfaltu. Tu jeszcze jest do wyłożenia warstwa asfaltu. No tutaj jak widzimy, no jakieś, jakaś jest ekipa, która coś tam przy drodze robi. Ha. To jeszcze sporo wody w Przemszy upłynie, za czym tą drogę oddadzą. Miejmy nadzieję, że na Boże Narodzenie Zagórska będzie przejezdna.